Ksiądz Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest 7 listopada 2025 roku. W Psalmie 40, wersecie 17 czytamy: Niech się rozweselą i rozradują w Tobie wszyscy, którzy Cię szukają. A w Ewangelii Łukasza w 19 rozdziale, wersecie 38 czytamy: Błogosławiony, który przychodzi jako król w imieniu Pańskim. Na niebie pokój i chwała na wysokościach. Jezus z Nazaretu, nauczyciel wędrujący z miejsca na miejsce ze swoimi 12 uczniami, był już wtedy bardzo popularną postacią. Wszyscy go rozpoznawali, wszyscy o nim słyszeli. Wielu widziało go na własne oczy, a nawet mogło usłyszeć jego naukę. Wielu ludzi mogło zaświadczyć o tym, że widzieli cuda, jakie czynił, że nikt z potrzebujących jego pomocy nie został odtrącony. Wszak już od 3 lat prowadził swoją publiczną działalność, a teraz po raz trzeci przybywał do Jerozolimy w gronie apostołów, bo zbliżało się święto Paschy. Najważniejsze żydowskie święto, w trakcie którego kto tylko mógł, odwiedzał jerozolimską świątynię. Słyszeliśmy przed chwilą słowa wykrzykiwane przez tłum ludzi, przez zwolenników mistrza z Nazaretu. Oni radośnie wykrzykiwali, a może śpiewali, wielbili Boga słowami: Błogosławiony, który przychodzi jako król w imieniu Pańskim. Na niebie pokój i chwała na wysokościach. Wszyscy byli zachwyceni wspaniałym nauczycielem, bo czynił cuda, a nauka, jaką głosił, była zrozumiała i chętnie przyjmowana przez ludzi prostych, słabo wykształconych, tak zwanych maluczkich. Zaś faryzeusze i uczeni w piśmie zwalczali Jezusa, bo widzieli w nim człowieka, który mocno zagraża ich pozycji w społeczeństwie, a szczególnie ich religijnej roli, jaką wtedy odgrywali. W tej historii, z której pochodzi nasz dzisiejszy werset nowotestamentowy, niektórzy faryzeusze zażądali od nauczyciela z Nazaretu, aby ten tłum wiwatujący na jego cześć jak najszybciej uciszył. Upomnij ich, powiedz, żeby byli cicho, niech tak głośno nie krzyczą.
Ale Jezus, widząc radość i entuzjazm tłumu, który mu towarzyszył przy wjeździe do Jerozolimy, na pewno nie miał zamiaru go uciszać, bo przecież ludzie tam wtedy wiwatujący mieli rację. On był królem. On przyszedł do nich w imieniu Pańskim. Jemu należała się chwała, cześć i uwielbienie. Całe nauczanie Jezusa właśnie temu służyło, żeby ludzie rozpoznali w nim Mesjasza, króla, który przychodzi do ludu w imieniu Pańskim. Przychodzi, żeby przynieść na ziemię pokój, żeby ludzi pojednać z Bogiem. Jezus głosił dobrą nowinę o Królestwie Bożym i o zbawieniu. Uczył ludzi, jak mają żyć po wyznaniu swych grzechów i nawróceniu się do Boga. Uzdrawiał chorych, pocieszał nieszczęśliwych, uwalniał ludzi od ciężarów, jakie ich przytłaczały. Po prostu czynił cuda i za to ludzie go uwielbiali. Niektórzy rozumieli, że proroctwa wypowiadane przez proroków wreszcie się wypełniają, że ten, na którego przez wieki oczekiwano, przyszedł na świat, by wyzwolić ludzi z ciemności grzechu i dać im nadzieję na lepszą przyszłość. Błogosławiony, który przychodzi jako król w imieniu Pańskim. Tak wołali, cieszyli się. A on, chociaż przez chwilę, mógł doświadczać tego, że zwiastowanie dobrej nowiny przynosi pożądany efekt. Natomiast faryzeusze byli zgorszeni, niezadowoleni. Chcieli tej radosnej sytuacji przeciwdziałać i wtedy z ust Jezusa usłyszeli: powiadam wam, że jeśli ci będą milczeć, kamienie krzyczeć będą. Kamienie krzyczeć będą, jeśli ludzie zamilkną. Ale Jezus nie chce, by ludzie milczeli. Ludzie powinni do Niego się przyznawać, stawać po Jego stronie. Już psalmista zachęcał w psalmie 40. Niech się rozweselą i rozradują w Tobie wszyscy, którzy Cię szukają.
Nie pozwólmy się uciszać tym, którzy w Boga nie wierzą. Nie wstydźmy się, ale radośnie chwalmy Boga za cuda, jakich w naszym życiu dokonuje. Chciejmy tak, jak zachęcał apostoł Paweł w liście do Kolosan, wdzięcznie śpiewać Bogu w sercach naszych. Dziś często słyszymy o wdzięczności. Ludzie witający Jezusa przybywającego do Jerozolimy też byli wdzięczni. Z sercami wypełnionymi wdzięcznością wołali i radośnie krzyczeli: Błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. My też powinniśmy tak wołać, chociaż nie znajdujemy się w takiej samej sytuacji jak ta opisana przez ewangelistów, w której bezpośrednio uczestniczył nasz Pan Jezus Chrystus. Jednak co stoi na przeszkodzie, by radośnie Go uwielbiać? Kochani, to pytanie, z którym chcę was dziś pozostawić. Co stoi na przeszkodzie, by radośnie uwielbiać naszego Pana, naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa? Módlmy się słowami, które są zapisane na dziś w kalendarzyku z Biblią na co dzień, a autorem tej modlitwy jest ksiądz Jan Motyka. Miłosierny Ojcze nasz w niebiesiech, z całego serca dziękujemy Ci za Twoje wezwanie do radości. Dziękujemy Ci za radość życia rodzinnego, za przyjaciół i dobrych sąsiadów. Dziękujemy Ci za Kościół, który nas prowadzi do Syna Twego oraz za to, że w Jezusie Chrystusie zgotowałeś nam drogę do zbawienia. Amen. A pokój Boży, który przewyższa ludzkie zrozumienie, niechaj strzeże waszych serc i waszych myśli w Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.